ukraińskie słowa. tak co tyżnia, szczero i serdeczno witają w ukraińskim słowie. Nasza programa realizuje się dzięki dotacji Ministra Wnótrznych Spraw i Administracji Republiki Polszcza w ramkach projektu Sojuzu Ukraińców Pidliasza. Przy mikrofonie Ludmyla Labowicz. Dzisiaj w programie zaprosimy do Czeremchy na dżerela ukraińskiej tradycji i transformacji. Oprócz tego Andrzej Dawidjuk rozpowieści, jakie i ciekawie fotografie i dokumenty znajdę w galerii na sajcie Sojuzu Ukraińców Pidliasza. А починаємо від повідомлення. Капітула Підляської науково-літературної нагороди на своєму засіданні прийняла рішення про присудження Підляської науково-літературної нагороди за 2024 рік. Її лауреатами стали в категорії «Художня творчість» Єлизавета Томчук, а в категорії «Самоврядна діяльність» доктор Микола Хроль. Детальна інформація про нагороду і нагороджених на сайті Підляського наукового інституту. На перелозі там сидить Параска, її запаска так манить минує, як в лісі вотра горить в неї ласка, а я до неї підморгую псих. А у барасі сияя запаска, до неї липну, як до квітки жбін. Я єзива, є я пішла і, і саска, Стала червона, як мак серед піль, через тебе парасуню, я ходжу блудом дома не ночую, а у морозки синяя запаска, а ця запаска, як на рані сіль. Ішла і славка, стала червона, як максередпіль, ще рез тебе парасуню, я ходжу блудом, дома не ночую, а у парасті я запаска, оця запаска, як на раніше. Перед нами перша тема одною з важливіших імпрес у календарі подій Союзу українців Піляша є джерела української традиції трансформації. На культурну подію, яка відбудеться у суботу, 28 вересня у Черемсі, запрошує її організатор Славомир Савчук. że impreza, jaka ma taką, że dowód, tradycję uczy ramsi, C co było pod inną nazwą, To były polsko-ukraińskie muzyczni z Ustryci, no była to taka wielkowa impreza, plenerna, I impreza de, była muzyka jak narodna z Ukrainy z Polscy, tak i z Polski, taki folk rockowa, to można skazać, że na tej imprezie swoje jakieś takie pierwsze kroki także stawiali taki widomi zaraz kolektywy, jak na przykład NA. W pewnym momencie troszkę tak z finansowych przyczyn impreza przyszła do przemieszczenia Czermszańskiego Gminnego Ośrodku Kultury i tak pominęła pomijala tutaj nazwę na Dżerela Ukraińskiej Tradycji Transformacji. Podczas tej imprezy, co tak jakby i pryncyp, choć przede wszystkim pokazywa w nas jakby takie narodne, perwisne, to to samo, co naszą tradycję, ale także oś ino to, jak ona transformuje się, to, to w jakąś muzykę folkową, folkrockową. No zawsze oczywiście no, Namachają mość moisturzop Krim kolektywie z Spidlarcia, Krim kolektywie ukraińskich z Polski, były kolektywy z Ukrainy. Jak wiadomo w ostatnich rokach chce, na je możliwe. Początkowo COVID, zaraz wina dowodzi do tego, że musimy wspierać na nasi kolektywy. W tak także mamy taki pryncyp, że mu jakiś narodny obiad, czy to scenku jakąś obradową Było wrze wesilia, było kwaszenia kapusty w tamtym roku, jakie przedstawiał kolektyw z Malinnych. W tym roku wracamy do takiej starej tradycji, można skazać, bo kolektyw Hiloczka wspólnie z z Czorem Chysela, pokaże obrad wypikania we silnego ja, To był jeden z pierwszych obiadów, jaki pokazywał kolektyw giloczka". No to on jakby współprowodził żonę z Czaremchy Sela. Zaraz, że to Hiloczka, młodzi ludzie z Czaremchy, są jakby głównymi aktorami tego dziejstwa, tak że będzie i tradycja, i będą ci różnorodni kolektywy z tak że zapraszamy w sobotę, 28 września, do Gminnego soredku Kultury w Czaremsi na 17.00. На джерела на суботу, 28 вересня, запрошував до черемхи Славомир Савчук. Початок концерту о 18 годині. А ми міняємо тему уже третій рік на сайті Союзу Українців Підляша твориться галерея історії українського національного руху в регіоні. Окрім фотографій, з'являються в ній також цікаві документи українського життя з останніх десятиліть. Відвідати, а також співтворити галерею. Запрошує її автор Андрій Давидюк. В рамках сторінки, в рамках проєкту сторінки Союзу Українського підлаша, є теж підсторінка, така можна сказати, галерія, де показуємо архівальні фотографії, які збираємо по людях, які тут в 80-х роках засновували український рух. I to moje pokazaty wskażą graficzną stronę, czyli jak to wyglądało też jak tej byli młody w studenckich czasach, jak to teraz peretworuje per się w 2000-tych rokach, wszelkie koncerty, rejdy, które były kontynuowane do naszych czasów na które gdzieś tam pomniali się miścia, ludę. Ale no, to, że jest czas na naszej historii, tak, że cił, czas 6 tam dodajemy. Jak uda się znaleźć. No, czasy były inwsze, bo teraz zdaję się, że znajdę fotografię, To każdemu wyszle 100 fotografii z telefonu. W tamtych czasach to była inna sztuka, która była analogowo zrobić na filmie. ten film w zakładzie inne wsio wychodziło. Dla mnie zawsze, jak ja starałem się zrobić te fotografie, to bolszne wychodzą, jak wychodzą, i to mają efekty takie, jakie. No, ale jakieś tam fotografie znajdować się. I to może one mają większą wartość, że w tamtych czasach, 20, 30, 40 lat temu, jak ktoś robił fotografię, to naprawdę dowód umów jaki jest. Zrobił ten nie tak, jak te pierwsze 10 na minutę. I no, zaproszujemy do wytycia. Też krym fotografii jest dokumenty. Tak, kрім fotografii też dokumenty, które też pokazują pewne tendencje w naszym Rusiach, jak on się. To może one wszystkim ciekawe, ale bo to dokumenty często takie administracyjne, typu prochania do władz, żeby nam wypożyczyli jakąś salę na koncert czy pro jakieś grosze na działalność. Też jest plakaty takie i dokumenty z 80-tych roku, jak jeszcze istnuwały hurtki ukraińskiego towarzystwa. Tak, czasem dość ktoś zachował takie. No, plakaty, używają się tak odnorazowo, one dość wieszają się na jakichś tabliczkach czy na derwach, potem wieciór ich zrywaje. Ale czasem ktoś pomyślał, że to może być pamiątka historyczna, tak że jej taki plakat, one pokazują już, jak mijajcie technikę, te pierwsze plakaty takie taki bohaty dobrej jakości, to gdy to były jakieś tam kserówki, no ale to chwatało, żeby zapomnieć te zali, jak przyjeżdżał jakiś ukraiński ansambl jeszcze z Ukrainy na przykład to lodo bolize ciekawy no i taka bidna forma graficzna <grymna> nie zalakowała. Także jak komuś ciekawo, to można sobie podobać się. No i zwyczajnie będę mrozowaty, jak coś znajdę nowego. A jak się idziecie te imprezy tam 80-tych, czy 90 to z jakich takich zachodził? Może najbliższy nic fotografii. Ja myślę, że dla mnie ciekawi że osoby w tej rejdy, gdzie młodzi, budowały się od samego początku, bo to w zasadzie nie było takiej tradycji ukraińskiego ruchu. No można było to robić, a młodzi ludzie zbierali się i robili Rejdy na przykład turystyczne, na których zbierało się po kilkadziesiąt osób. I te fotografie też pokazuje te nasze sela, na które z nas pochodzą, sela, na które tam jest do babci, pamiętają o troszkę niższe czasy. No, te to to puste miejscowości, żywotne, stary ludy, a w tamtych czasach było wino, w 80-tych jeszcze I na takim koncercie w sali, w jakąś małą sali, w Bileśku, w w było po kilkadziesiąt, jakieś setki może ludzi, no te to znamy, kiedyś. Niematyk tutaj, że i seło opomniałe także nasza sytuacja też wygląda po niższym oczarstwieniu. Jak ktoś chce przekazać jakieś fotografie czy dokumenty, jakie pokazują ukraińskie życia, to co ma je zrobić? Je kontakt na stronie podany do Sojuszu Ukraińczych Piedlasza. Można do Sojuszu, tam podany jest adres mailowy czy telefony, także jest kontakt na stronie. Те, що цікавого, знайдемо в галереї на інтернет-сайті Союзу українців Підляша, говорив Андрій Давидюк. Тим часом наша передача наближається до кінця. Поки попрощаємося, хочу ще запросити на найближчі культурні події. У найближчу суботу, 14 вересня, у нетеатрі у Білостоці відбудеться концерт дуетуспак. Є він одним із лауреатів першого місця у минулорічному конкурсі української пісні з підляської криниці. А у суботу і неділю у пухлах будуть проходити заходи пов'язані з 20-літтям товариства Спадщина Підляша. У суботу о 13-й пройдуть там майстер-класи виконування макаток, а о 19-й з концертом виступить гурт Родина здов'яжена. У неділю в осередку товариства у Пухлах будуть ще відбуватися трав'яні майстер-класи, а також майстер-класи пам'яток з підляша. О 17.30 – танцювальна забава з капелою батарея. Detalniejsze profil podjęcie w ramkach widznaczeń 20. Litia Towarzystwa z na Piedliasza znajdete na Facebooku i organizacji. Osi w naszej programie. Ukraińskie słowo jest realizowane dzięki dotacji Ministra Spraw Wewnętrznych i Administracji Rzeczpospolitej Polskiej w ramach projektu Związku Ukraińców Podlasia. Ja wrze dziękuję za spilno prowadzony czas. Z Wami była Ludmyla Labowicz, autorka programu. Do zobaczenia w naszych czerychowych programach. Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого мати За гроші не купити тільки час. Він всі нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив Старі фотографії на Робили нас щасливими людьми, і ніби чудо польське радіо Нам відкривало той незнаний світ. Ми жили всі так ніби то був сон і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися дим І фотографії на, на стіл розпадив. Дитячі історії смішні. Розкажи, і справжнім друзям не забудь позвоним, бо добре Зле з тобою завжди воне примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли ноги впаде цілий світ, годинник роки рахував. І кожен та як міл так і зробив, і тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розпаде. Дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь позвоним. Числе с тобою завжди монет, старі пото на війнах сил дитячий стороні пішні розкаже, і справжнім друзьям не забудь по добре, числе з тобою. Али передати українською мовою українське слово.